No siemanko, siemanko, mistrze, z tej strony Razeer, witam was w kolejnym filmiku. W tle macie gameplay z Call of Duty Ghosts, jest to myślę dosyć szybki KEM Strike, ponieważ jest to KEM Strike w 2 minuty i 28 sekund, co nam daje 148 sekund, jest to jeden z szybszych moich kemów. Myślę, że to jest to mój trzeci najszybszy KEM Strike, miałem tam jakiegoś może, nie wiem, w under 2 minuty jakiegoś 2.10, a teraz jest 2.28, także myślę, że ogólnie gameplay nie jest najgorszy do oglądania, bo jest dosyć szybki. Jest to mapka Free Fall w trybie dominacji, grałem sobie tutaj z spoconym, tryharderskim Honey Badgerem, ale ogólnie gameplay jest w miarę wybiegany i nie siedziałem cały czas na spawn trapie, tak więc mam nadzieję, że wam się spodoba. No i cóż, wakacje szybko minęły, nieprawda? Został już tylko i wyłącznie ostatni weekend, sobota, niedziela i w poniedziałek już zapierdzielamy do szkoły. No, większość z was na pewno pójdzie do szkoły, ponieważ są na pewno wśród was ludzie, którzy pokończyli szkoły, być może jest ktoś jeszcze nawet, kto nie chodzi do szkoły, chociaż w to wątpię, że jest ktoś poniżej 5 <laughs> roku życia, ale to jest mało ważne. Cóż, kończą się wakacje, naprawdę bardzo i to bardzo szybko minęły mi te wakacje, nie wiem jak wam, ale ogólnie zawsze czas bardzo, bardzo szybko płynie. Nie obejrzycie się, a zaraz boom, skończycie liceum, skończycie gimnazjum, czy tam nie wiem co tam macie teraz. Naprawdę ten czas bardzo szybko płynie, nam się tylko wydaje, że on się dłuży, a proszę bardzo, chociaż niedawno się zaczynały wakacje, niedawno się kończył rok szkolny, niedawno pisaliśmy testy gimnazjalne, przynajmniej ja w moim przypadku. A teraz proszę, co jest już końcówka wakacji, za parę dni już idziemy do szkoły, niestety, no troszeczkę szkoda, no bo wiecie, jak są wakacje, to mamy pełen luz, a teraz znowu będziemy musieli wkuwać, będzie troszeczkę mniej czasu, ale spokojnie, ode mnie filmiki nadal będą się pojawiały, myślę, że w miarę regularnie, może nie tak regularnie jak ostatnio, ale myślę, że 2-3 filmiki na tydzień postaram się coś tam ugrać. Teraz na to, że oczywiście jest liceum, będzie troszeczkę wyższy poziom, będzie trzeba się troszeczkę pouczyć. Ogólnie chciałem się was zapytać, jak wam minęły wakacje, czy być może gdzieś byliście na jakimś, nie wiem, wyjeździe, byliście na jakimś jeziorem, morzem, być może, no, bo jechaliście gdzieś, tak, nie wiem, mieliście jakąś wycieczkę gdzieś tam na wakacjach, byliście. Ja ogólnie siedziałem całe wakacje w domu, miałem tam kilka wypadów, w parę miejscowości, spotykałem się oczywiście z znajomymi, miałem tam jakieś ogniska, ale ogólnie większość czasu przesiedziałem w domu, nie miałem żadnych tam wyjazdów, nie wiem, w góry, za granicę, nad morze czy coś w ten deseń. Ogólnie jestem ciekaw, jak wam minęły wakacje, jak spędziliście wakacje i do jakiej szkoły teraz idziecie, albo nie wiem, do której klasy idziecie. No i to już to było na tyle. Kurde, te wakacje bardzo, bardzo szybko minęły. Trzymajcie się, magistrzy. Na razie, cześć. Do widzenia i powodzenia w nowym roku szkolnym.